Szanowni Państwo, chciałbym dokończyć takie główne założenia swojego programu. Chcemy uwolnić tereny inwestycyjne, które są za firmą Automatic. Również chcielibyśmy to, co również mieszkańcom Uniegoszczy, tak zwanej dzielnicy Uniegoszcz leży na sercu, odbudowę kładki albo bezpiecznego przejścia przez Pisę. Rozważymy wszelkie ewentualności. Również uważamy, że miasto stać na to, żeby powstał odkryty basen i ten basen też chcemy wybudować. Ale potrzebne do tego będą konsultacje społeczne. Chciałbym, żeby te konsultacje społeczne wróciły do naszego miasta. Pragnę również, tak jak powiedziałem, być burmistrzem, który będzie blisko problemów społecznych, będzie blisko mieszkańców, dlatego też gwarantuję stałe konsultacje z państwem. Raz, raz na kwartał spotkać się z państwem, żeby posłuchać na temat problemów, jakie państwa trapią. Również chciałbym powołać taką radę złożoną na przykład z byłych burmistrzów, ale też i osób, które chciałyby pracować też wspólnie razem dla miasta nad rozwiązywaniem tych problemów. Uważam, że jesteśmy w stanie wejść na taką szybką ścieżkę rozwoju, zwiększyć również dochody miasta i również rozpocząć takie inwestycje infrastrukturalne i rozwiązywać, tak jak powiedziałem, te problemy, które są na co dzień i na które nasze miasto trapi. A przede wszystkim to, co powiedziałem, żeby rozwinąć społeczeństwo obywatelskie, szeroko tego pojętym zrozumieniu. I dlatego też liczę na Państwa głos 7 kwietnia, liczę również na poparcie naszych posłów, ponieważ nasz program również przedstawiamy pani poseł, która jest z nami w stałym kontakcie, za który bardzo dziękujemy i również liczymy na to, że przy wsparciu naszych posłów będziemy również w stanie znaleźć zrozumienie nie tylko u wojewody, ale także i również w Warszawie, żeby Warszawa zrozumiała nasze bolączki codzienne, a jest ich, Państwo wiecie doskonale, sporo, i że będziemy w stanie wykorzystać potencjał, który tkwi w mieszkańcach i w mieście. Dziękuję bardzo.